Hej, cześć, witajcie, z tej strony Pradawny. Jak możecie zauważyć, to nie jest rap. To bardziej krótki filmik a propos tego, dlaczego mnie nie było oraz o poleceniu pewnego youtubera. Oczywiście sam youtuber nie dał mi nic za to, po prostu bardzo ciekawe materiały tworzy, więc zachęcam od razu po obejrzeniu filmu do zapoznania się z jego kanałem. A teraz, dlaczego mnie nie było? YouTube zmienia się. Nawet podczas kwarantanny mam mało czasu, a nie chcę was też zasypywać jakimiś rapami czy innymi materiałami, które będą nie takie, jakie bym chciał. Mało czasu też wpływa na to, że nie mam czasu, kiedy te materiały tworzyć, więc ten na przykład jest robiony bezpośrednio bez scenariusza. Co do tego ostatniego kawałka, tak, wiem, że spadają mi zasięgi, ale kto by się tym przejmował? Jakby nie to jest najważniejsze, więc. A teraz porozmawiajmy o kanale Jak nie być zombie. Kanał jest naprawdę dobry, dobrze prowadzony. Ma różne serie, między innymi serię o grach Rozgryzamy, którą bardzo polecam. Obejrzałem ją po kilka razy, jeden film na przykład trwa tam godzinę i też obejrzałem go 3 czy 4 razy. A niestety ma subów mniej niż ja i to o 62, co uważam za, <laughs> no, niedorzeczne. Ten człowiek jest naprawdę dobry. Robi też vlogi, pogadanki, znaczy mogę to nazwać vlogami w sumie. Stara się, to widać, jest bardziej profesjonalny i ma na pewno poziom wyżej niż ja. Ale czy to mu zapewni jakiś byt na tym YouTubie, skoro teraz ostatnio są dramy, skandale? Ech, kto to wie. Co do dalszych planów z moim własnym kanałem, to na pewno coś tu się jeszcze pojawi. Może nie w najbliższym czasie, aczkolwiek nie liczyłbym tylko na rap. Pogadanki też mogą wejść w grę, jeśli dacie mi temat. Chętnie pogadałbym o muzyce, może o grafice, moich ulubionych grach. Więc zobaczylibyśmy w sumie mnie od tej innej strony. Co do samego kanału, który wam tu polecam, nie zachęcam, żebyście wchodzili, jeśli nie chcecie. Ale posłuchajcie tylko jednego filmu od niego, a zrozumiecie, co chcę wam przekazać. Więc jeśli się wam spodobało to, co powiedziałem, zainteresowało was, jesteście zaintrygowani tym, co tu powiedziałem i chcecie wbić na jego kanał, to serdecznie was do tego zachęcam. Tymczasem słyszymy się prawdopodobnie już niedługo. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.